Odejmowanie ułamków dziesiętnych. Oto jeden ułamek dziesiętny, 1,8 odejmuje drugi ułamek dziesiętnych, 0,6. Popatrzmy, tu jest jedna cyfra za przecinkiem i tu jest jedna cyfra za przecinkiem. A gdyby tych przecinków nie było? Wyobraźmy sobie, że ich nie ma. Tu i tu zabieram przecinek. Zostaje 18 odjąć 6. Gdyby to było 18 odjąć 6, wyszłoby całe 12. Czym się różni ten zapis od tego? Tym, że tu jest jedna cyfra za przecinkiem i tu jest jedna. Postawmy zatem w wyniku też jedną cyfrę za przecinkiem. I właśnie taki jest wynik. Zrobimy podobnie tutaj. 1,7 odjąć 0,9. Tu jest jedna cyfra za przecinkiem i tu jest jedna cyfra za przecinkiem. A gdyby ten przecinek tak zniknął? Byłoby czyste 17 odjąć czyste 9. 17 odjąć 9 to jest 8. Ale moda była na jedną cyfrę za przecinkiem. Więc zróbmy tak, żeby ósemka też była za przecinkiem. Jest jedna cyfra za przecinkiem, jedna za przecinkiem, jedna za przecinkiem. Kolejny przykład. Całe 2 odjąć 1,4. No dobrze, tutaj jest przecinek, a tutaj go nie ma. Ale mogę na końcu liczby dostawić przecinek i uzupełnić za przecinkiem 0. Teraz będzie wyglądało zgodnie z obecną modą, że mam tu jedną cyfrę za przecinkiem i tu jedną cyfrę za przecinkiem. Mogę tu przecinek opuścić i tu, wtedy będę miała 20 odjąć 14, czyli całe 6. Zgodnie z obecną modą musi być jedna cyfra za przecinkiem. I w ten oto sposób wykonałam odejmowanie. Tutaj macie pomocniczo, jak udajemy, że nie ma przecinka.